Jak trzeba będzie, to też stanę do walki. Tak jak teraz i stanąłem.
No co by nie mówić, walczyć potrafi.
Każdy potrafi, jeżeli musi bronić własnego życia.
Mi tam różnicy nie robicie. I odwraca się, kierując się do gospody.
Szturcham Taurana. Wyciągnij sakiewkę.
Dobra, no to ja wyciągam sakiewkę. Panie Brodgarze! Tak ją podrzucam. Kasa się znajdzie, dogadamy się spokojnie.
Wyciąga rękę, jakby chciał łapać.
Chowam ją z powrotem. Potem, potem.
Potem to będziesz kurwa śmierdział, jak będzie spierdalał przed tym, co w lesie czeka.
Ja tak wącham siebie. No w sumie to już trochę przydałaby mi się kąpiel, ale to dogadamy się.
A i strówek się znajdzie.
To się wykąpię.
Wyciągam rękę do Taurana.
Co poza tą rękę wyciągasz? Co?
No, na chuj się pytasz, wiesz, o co chodzi.
Ech, dobra, niech będzie. Przy czym wyciągam tą sakiewkę, rzucam krasnoludowi.
To co, do Mahakamu umowa? I podaję mu.